Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, a to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Jesteś wyjątkowo kreatywny, może już czas na tym zarabiać. Niektórzy z nas mają pochowane w szufladach różne książki, scenariusze, pomysły. Niektórzy z nas mają z tyłu głowy: chciałbym, chciałabym coś zrobić. Ale mija kolejny dzień, tydzień, miesiąc, rok i nic z tym nie robią. A dzisiaj świat mówi: podziel się z tym światem, z tym światem. Pokaż, na co cię stać. Pokaż, kim jesteś w środku. Ja myślę, że każdy jest unikalny i wyjątkowy. I każdy z nas ma coś do dania światu. To jest tak naprawdę nasz obowiązek. I dzisiaj wszechświat mówi: odważ się. Zrób to. Nie odkładaj. Życzę odwagi. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.